Cześć, z tej strony CSPolska, a dzisiaj omówimy nową aktualizację, która wyszła właśnie dzisiaj, 1 kwietnia 2025 roku w CS2. Aktualizacja wprowadza nowe skiny, nowe skiny do kos oraz dużo nowości na mapach CS2. Więc nazywa się Spring Forward, a my przejdźmy do intra.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Skoro już jesteśmy po intrze, to przejdźmy do przodu, przesuńmy do przodu, tak jak jest tu napisane, czyli Spring Forward, dosłowne tłumaczenie. Tak jak widzicie, nowe cotygodniowe kolekcje paczek z prezentami, wiosenne porządki na mapach Inferno i Train oraz aktualizacja zawartości w zbrojowni. Czyli jak widzicie, mamy nowe skiny w paczkach, które dropią co tydzień za wbijanie poziomu. Wbijecie poziom i co tydzień możecie odebrać paczki. To jest coś, co znamy, ale w tych skinach, które teraz możemy odebrać, dochodzą właśnie nowe skórki z kolekcji CS Ascent. Ascent? Tak. Mamy tutaj takie bardziej, w sumie takie kosmiczne skórki. TMK jest na pewno bardzo ładna i może troszkę kosztować, ale mamy też Uspa, mamy Kałacha, Digla, Famasa, MP9, M4A4, tutaj również jest Zeus, Nowa, Tec-9 i kryje się R8. Kolejnym jest CS Boreal. Znowu ładny, topowy skin Awka, który też będzie osiągał astronomiczne sumy na pewno. Jeżeli dropnięcie po meczu to będzie jedyna możliwość uzyskania tego skina, to jestem w stanie Wam zapewnić, że te skiny będą naprawdę drogie. Tak więc mamy Awkę, Glocka, MP5, P90, USPA, TK9, Kałacha, tutaj jest M4A4, tutaj mamy Dual Berety, jest również Scout i Negev. Bardzo fajne combo, a kolejnym jest CS Radiant. Mamy Kałacha, kolejny skin topowy, aż tak bardzo mi się nie podoba, ale o gustach się nie dyskutuje, bo dalej mamy bardzo ładnego Gloczka z różami, oczywiście USP-S, M4A1S, MP9, Deagle oraz P250, M4A1S, Scout i SG553. Tak więc skinów dochodzi dużo i to są skiny, które dropią tylko i wyłącznie na ten moment po meczu. Więc wbijajcie do gry, wbijajcie level, a może coś ciekawego dostaniecie.
Kolejnym bardzo ważnym punktem aktualizacji jest poszerzenie banana na Inferno oraz to, że po prostu Inferno i Train przeszedły wiosenne porządki. Zauważysz czystsze powierzchnie, mniej bałaganu i nieco szerszego banana. Dokładnie to, o czym mówiłem. Kolejną rzeczą bardzo ważną dla każdego miłośnika skinów jest skrzynka. Nowa skrzynka CS Fever Case i 17 broni dochodzi. M4A4, tutaj mamy Maga 7, Scouta, do tego P2000, USPS, MP9, mamy również XM-a, do tego Digla, Zeusa, nowe Galila, P90, Kałacha, bardzo ładnego zresztą, do tego mamy Gloczka, tutaj UMP45, FAMAS, również wyróżniający się, i Awka Printstream jako kontynuacja kolekcji oraz nowe skiny do kos. A propos kos i nowych skinów, jak widzicie tutaj pokazuję Wam, a propos kos i nowych skórek do nich, tutaj pokazuję Wam, jakie tutaj możemy wydropić koski, w jakich malowaniach. Tak więc mamy tutaj Survival Knife, jak widać Tiger Tooth dochodzi, Rust Coat, Marble Fade, Doppler. Ostatni odcinek był o Dopplerze, możecie nadrobić po tym filmie. Mamy również Skeleton Knife, jak widzicie również to samo, Tiger Tooth, Rust Coat, Marble Fade, Doppler i tak z każdą bronią, z każdym kosą, Paracord, Nomad i do tego mamy jeszcze Survival Knife, właśnie tutaj Ultraviolet, Damascus Steel i reszta tych kos w tym samym. Tak więc to są kosy Shattered Web, oczywiście, więc powrót tych kos, ale tym razem w nowym wydaniu z skórkami, które już znaliśmy, ale na innych kosach, a na tych skórek nie było. Jak widzicie również dostały się do gry skiny z Train kolekcji, czyli Train na początku roku dostał się do gry ponownie, został po prostu wprowadzony do CS2, a teraz zostały wprowadzone również skiny inspirowane graffiti, lokalizacją i nie tylko właśnie z mapy. Jak widzicie mamy Galila, P250, P90, do tego CZ, Auga, nowe UMP45, oczywiście jest XM, Gloczek, mamy Famasika, mamy TK9, mamy Maka 10, również Zeusa, bardzo ładny skin do M4A4, kolejny bardzo ładny skin do MP9 i oczywiście jeszcze Awka.
Ostatnią wisienką na torcie jest wprowadzony nowy przedmiot z limitowanej edycji XM1014 Solitude. Jego górski wzór występuje w szerokiej gamie wariantów. Jak widzicie, teraz możecie podejrzeć, jakie są warianty. Oczywiście w grze ich będzie więcej. Więc ja dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam do subowania, lajkowania i komentowania. Oczywiście zostawcie suba z dzwonkiem, a w komentarzu napiszcie, co myślicie o nowej aktualizacji CS2. Do następnego!